Dzisiaj kilka słów o likopenie, czyli bardzo mocnym przeciwutleniaczu, który znajduje się w pomidorach, grejpfrucie, ale też arbuzie. Warto wspomnieć, że najbardziej przyswajalny jest z produktów przetworzonych, takich jak na przykład przecier pomidorowy, a nawet ketchup. Badania pokazują, że wysoki poziom likopenu powoduje zmniejszenie ryzyka zachorowalności na raka prostaty, płuc, ale też żołądka. Mechanizm, który za tym stoi, jest bardzo prosty. Po prostu hamuje występowanie komórek rakowych, ale też jest przecież bardzo silnym antyoksydantem. W związku z tym neutralizuje wolne rodniki. Działa przeciwzapalnie, co pomaga w problemach z trądzikiem, starzeniu się skóry, ale też pomaga w walce z promieniowaniem UV, a dokładniej powinienem powiedzieć, że chroni naszą skórę przed promieniowaniem UV, stając się częścią takiego naturalnego filtra. Jednak pamiętajcie, kremy SPF to i tak jest podstawa. Dzięki właściwościom antyoksydacyjnym i neuroprotekcyjnym potrafi spowolnić działanie choroby Alzheimera oraz Parkinsona. Likopen pomaga w uelastycznieniu naczyń krwionośnych oraz zwalcza ilość złego cholesterolu we krwi. Osoby spożywające dużą ilość likopenu mają od 17 do około 26% mniejszą szansę zachorowania na choroby związane z sercem. Tak jak wspominałem, likopen znajduje się w pomidorach, grejpfrutach, arbuzach i aby zwiększyć jego przyswajalność, warto wykonać z niego jakiś przecier. Do tego trzeba dbać o ilość tłuszczu w posiłku, ponieważ to właśnie on pomaga w zwiększeniu przyswajalności tego suplementu. Obróbka termiczna również jest przydatna. Pamiętajcie, zawsze konsultujcie się z lekarzami czy też dietetykami, jeżeli chcecie coś na stałe wprowadzić do swojej diety. Ja osobiście suplementuję likopen od bardzo wielu lat, ponieważ nie lubię pomidorów. No i patrząc na swoje zdrowie, no widzę, że na pewno jest to część procedury, która akurat działa. Czoło jest w doskonałym stanie, skóra również, ja się czuję świetnie i mam nadzieję, że również i wy będziecie tak się czuć.